Witajcie w kolejnym głębokim zanurzeniu. Dzisiaj zabieramy Was do czeskiej Szwajcarii, a konkretnie na Hrad Falkenštejn.
Tak, to fascynujące ruiny skalnego zamku koło Jetřichovic.
Mamy tu trochę historii, trochę o architekturze, legendy, no i informacje praktyczne. Chcemy jakby odkryć, o co w tym miejscu chodzi.
No właśnie. Od warowni przez e, siedzibę rabusiów, aż po dzisiejszą atrakcję turystyczną. To naprawdę ciekawa historia transformacji.
Zacznijmy może od otoczenia. Czeska Szwajcaria.
Dokładnie, to klucz. Ten park narodowy, te piaskowcowe skały. Nazwa wzięła się od szwajcarskich malarzy, którym przypominały dom. Sam zamek stoi na takiej właśnie skale, ponad trzysta metrów nad poziomem morza. To wszystko miało znaczenie.
Okej, no to historia. Kiedy to się zaczęło?
Prawdopodobnie pod koniec trzynastego wieku.
I po co go zbudowali?
Głównie dla ochrony. Tamtędy biegła czeska droga.
Czyli szlak handlowy.
Tak, ważny szlak między Czechami a Łużycami. Pierwsi właściciele, o których wiemy, to ród Michalowiców, znaczący w regionie.
Ale jak rozumiem, nie zawsze było tam spokojnie.
Co się działo w piętnastym wieku?
Oj tak, to był burzliwy czas. Zamek przechodził z rąk do rąk. Rody Berków, Fartenbergów.
Mhm.
Ale co ważniejsze, stał się, no powiedzmy, bazą wypadową.
Bazą dla kogo?
Dla rycerzy rabusiów. Plądrowali bogate Łużyce. I ten właśnie e, bandycki epizod bardzo mocno wpłynął na późniejsze legendy.
Brzmi trochę jak Dziki Zachód, tylko w Czechach. No dobrze, ale jak to się skończyło?
No cóż, brutalnie. W tysiąc czterysta czterdziestym czwartym roku miasta łużyckie miały dość.
Organizowały się.
Tak, Związek Miast Łużyckich obległ zamek. Został poważnie uszkodzony.
I co, opuszczono go?
Tak, jeszcze w tym samym stuleciu. Zaczął po prostu niszczyć.
Czyli na długi czas zapomniano o nim.
W zasadzie tak. Ale potem, wiesz, przyszedł wiek dziewiętnasty, romantyzm.
Aha. I wtedy ludzie na nowo odkryli ruiny.
Dokładnie. Miłośnicy historii, malowniczych widoków. Najpierw, jakoś w tysiąc osiemset dwudziestym pierwszym, trochę posprzątano teren. Ale kluczowy był rok tysiąc osiemset pięćdziesiąty drugi.
Co się wtedy stało?
Księżna Wilemina Kińska zainwestowała w dostęp. Zbudowano schody, kładki. I wtedy Falkenstein zaczął, można powiedzieć, drugie życie, jako cel wycieczek.
Niesamowite. Od warowni do atrakcji turystycznej. A sama budowla? Jak się buduje zamek w skale?
To jest, wiesz, pokaz gotyckiej myśli inżynierskiej. Wykorzystali to, co dała natura.
Czyli
Wejście było wysoko, w takiej skalnej szczelinie. Do środka prowadziły drewniane schody, drabiny.
pewnie łatwe do usunięcia w razie ataku.
Oczywiście można je było wciągnąć, a wewnątrz, w samej skale, wykuto pomieszczenia. Główna sala miała powiedzmy dwanaście na sześć metrów, była też chyba kaplica na deszczówkę. To było kluczowe. No i trzeba pamiętać, że część budowli była drewniana. Pałac, wieża.
Aha, i po nich zostały tylko ślady?
Tak, takie otwory na belki w skale.
No dobrze, a legendy? Ruiny i skały to idealne tło.
Oj tak, jest ich sporo. Dodają miejscu aury tajemnicy. Mówi się o duchu właściciela, którego podobno wyrzucono z okna.
O rany.
Jest też taka anegdota o uwięzionym husyckim hetmanie, który uciekł przez wąskie okno, ale jego towarzysz, tęgi księdz, już się nie zmieścił.
Tak.
Coś takiego.
A te związane z rabusiami? Wspominałaś o nich?
Tak, i te są chyba najbarwniejsze. Jedna mówi o zdradzie. Służąca miała wpuścić oblegających.
I co się stało z rabusiami?
Powieszono ich, a zdrajczynię też spotkała kara. Podobno ich dusze nadal są ścigane nocą przez diabelskiego myśliwego, aż do czeskiej kamienicy.
Uuu, mrocznie.
Jest też legenda o białym jeleniu, który miał pomóc w zdobyciu zamku. Wiesz, te opowieści, choć fantastyczne, jakoś tam odbijają echa prawdziwych wydarzeń.
Jasne. A dzisiaj? Jak wygląda wizyta na Falkensteinie?
Jest dostępny cały rok, za darmo, ale no, trzeba się trochę wysilić.
To znaczy?
Sporo schodów, kilka stromych, metalowych drabin. To nie jest spacer dla każdego, powiedzmy.
Ale dojście jest proste.
Tak, bardzo. Z parkingu w Jetrzichowicach idzie się żółtym szlakiem, może z sześćset metrów. Krótki spacer.
Czyli sama wspinaczka to już przygoda. A na górze? Co tam jest oprócz widoków?
No właśnie, pozostałości tych wykutych pomieszczeń dają wyobrażenie, jak to mogło wyglądać. Ale widoki, tak, panoramy czeskiej Szwajcarii są niesamowite.
Warto.
Punkt wypadowy, można iść dalej, szlakami, na przykład do historycznych chat na Tokani albo na punkt widokowy Marina Skala. Falkenštejn to część większej całości.
Okej.
Podsumowując, Hrad Falkenštejn to naprawdę wyjątkowe miejsce. Tu się splata historia, warownia, gniazdo rabisiów, romantyczna ruina. Do tego pomysłowa architektura i legendy. No i ta sceneria czeskiej Szwajcarii.
Ta zdolność miejsca do zmiany, do adaptacji jest chyba kluczowa.
Dokładnie. Dziś to cenny zabytek, ważny dla regionu i turystyki. Pokazuje, jak nawet ruiny mogą żyć i inspirować.
Zdecydowanie.
I może na koniec taka myśl. Co ta nasza fascynacja takimi miejscami jak Falkenštejn, ruinami, które natura powoli odbiera, ale które wciąż opowiadają historię o walce, o przetrwaniu, o mitach. Co ona mówi o nas samych, o naszym stosunku do przeszłości, do tej dzikości wokół nas, a może i w nas.
Hmm. Dobre pytanie do przemyślenia. Dziękujemy za to zanurzenie.